Nawet zwykła łazienka może zamienić się w laboratorium do eksperymentów. Najpierw zróbmy słoniową pastę do zębów. Będzie Ci potrzebna plastikowa butelka. Wlej do środka trochę płynu do zmywania naczyń. Zrób sześcioprocentowy roztwór wody utlenionej i wody. Możesz też kupić go w aptece. Wlej roztwór do butelki. Wyciśnij trochę barwnika spożywczego na ścianki. Rozpuść suche drożdże w ciepłej wodzie. Nie wychodź, reakcja od razu się zacznie. Przez grzyby w drożdżach nadtlenek wodoru rozpada się i wypuszcza dużą ilość tlenu. I gigantyczna pasta do zębów wychodzi z butelki. To Elephant Fresh! Ale uważaj, ta substancja to tylko imitacja pasty do zębów, bo tak wygląda. Nie możesz wkładać jej do ust ani połykać. Lubisz kuleczki Orbeez? Jeśli tak, to nasz kolejny pomysł jest dla Ciebie. Wsyp bezbarwne Orbeez do wysokiej szklanki. Włóż do środka karteczkę z fajnym napisem. Wypełnij szklankę kuleczkami. A teraz wielki moment. Wlej wodę. Gotowe! Kolorowy napis wygląda, jakby dryfował w wodzie. Nieważne, jak bardzo będziesz się przypatrywać, i tak nie zobaczysz kuleczek. A teraz czas na eksperyment z łyżeczką i suchym lodem. Wiesz, że kiedy metal dotknie suchego lodu, zaczyna wydobywać z siebie głośne dźwięki? Ale uważaj, łyżeczka tak bardzo się wychłodzi, że może zniszczyć skórę twoich dłoni. Podobał ci się ten głośny pokaz? Do tego pomysłu weź plastikową tubkę i bezbarwny klej. Wyciśnij trochę kleju do tubki. Dodaj wodę. Wsyp trochę brokatu do środka. Dodaj gwiazdki. Przez dodanie kleju zwiększyła się objętość i lepkość wody. Przez to błyskotki poruszają się bardziej gładko. Ostatni dodatek to kuleczki Orbeez. Zakręć dokładnie tubkę. Potrząśnij nią i odwróć do góry nogami. Połóż ją na źródle światła. Usiądź wygodnie. Czas na niesamowity spektakl. Błyskotki tańczą w świetle, a twoje oczy się relaksują.
Teraz wytnij okrągłą dziurę w plastikowej butelce. Włóż do środka dużą słomkę. Włóż do butelki kawałki suchego lodu. Wlej wodę. Lód zazwyczaj topi się i zamienia w wodę. Ale suchy lód to głównie gaz. I kiedy zetknie się z wodą, zmienia swój stan z ciekłego na gazowy. I robi to w piękny sposób. Zobacz, ile powstało mgły. Możesz po prostu podziwiać reakcję albo dodać do całości bąbelków. Suchy lód sam tworzy bąbelki. To nie są zwykłe bańki, są wypełnione mgłą. Super! Teraz przygotujmy szklany wazon z wodą. Przyozdób wodę pianką do golenia. Wlej wodę do małych miseczek i weź barwnik spożywczy. Dodaj różne kolory do wody. Nabierz wodę do pipetki. Wylej kropelki na piankę. Żółte, niebieskie, czerwone. Farba przecieka przez piankę i spada w dół. Zobacz, to kolorowy deszcz z białej chmury. Wygląda niesamowicie. Do tego pomysłu weź suchy lód i glicerynę. Nabij winogrona na drewniany patyczek. Polej suchy lód gliceryną. Powstanie gęsty biały dym, tak jak wcześniej. Włóż winogrona w lód. W kilka chwil winogrona zamieniają się w lód. Winogrono jest takie twarde, że jeśli uderzysz w nie młotkiem, rozpadnie się na kawałeczki. Zostało nam jeszcze trochę suchego lodu, więc możemy eksperymentować dalej. Wlej kolorową wodę do miski z lodem. No dalej, zrób trochę mgły. Wlej płyn do mycia naczyń do małej miseczki. Zanurz w nim sznureczek. Posmaruj nim obwód miski. Przesuń mydlany sznurek i stworzysz warstwę na powierzchni. I powstała ogromna bańka mydlana. A pod mydlaną półkulą jest bąbelkowa, kolorowa woda. To właśnie tutaj dzieje się tęczowa magia. Zróbmy kolejny eksperyment w tych samych warunkach, ale trochę go skomplikujmy. Jak w poprzednim eksperymencie, zalej lód kolorową wodą. Zachodzi zwykła reakcja z dymem. Teraz wlejmy płyn do naczyń do miski.
Wow, to prawdziwa eksplozja piany w misce. Jeśli przebijesz bąbelki palcami, wydostanie się z nich zimny, biały dym. Tylko pamiętaj o rękawiczkach. Impreza w pianie trwa w najlepsze. A co powiesz na tęczę własnej roboty? Będziesz potrzebować telefonów z latarkami, kawałków filcu i gumek recepturek. Załóż gumkę na telefon i włóż pod nią kawałek filcu. Telefony emitują czerwone i żółte światło osobno. A kiedy złączy się razem promienie światła, powstaje pomarańczowy kolor. To wszystko jest zgodne z teorią barw. Eksperymentuj z kawałkami filcu i mieszaj kolory. Czy wiesz, jaki kolor powstanie, kiedy wymieszasz zielony z czerwonym? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Do tego pomysłu weź białą chryzantemę. Przetnij łodygę nożem introligatorskim. Wlej wodę do szklanek. Dodaj barwnik spożywczy. Podziel łodygę na połówki i włóż kwiat do dwóch szklanek naraz. Zostaw go na noc. Barwnik wędruje w górę łodygi i zabarwia płatki na różne kolory. Przez eksperymentowanie z kolorami możesz stworzyć takie kwiaty, jakie chcesz. Poczuj się jak kwiatowy naukowiec i podaruj przyjaciółce niezwykły upominek. Zróbmy teraz eksperyment na żelkach misiach. Będą Ci potrzebne jednorazowe kubki, a także ocet, sól, soda oczyszczona, woda i misie żelki. Wypełnij kubeczki według etykietek. Włóż do każdego z nich słodkiego misia. Poczekaj. Biedne misie! Zobacz, co się z nimi stało. Misie ewidentnie mają alergię na sodę oczyszczoną, zmieniły nawet kolor. Słony miś zwiększył swój rozmiar i trochę wyliniał. Ojejku, miś w occie zmienił kształt. A ten w wodzie napuchnął i zmył się jego kolor. Miś w słodkiej wodzie nieco się powiększył, ale jest trochę bardziej kolorowy niż ten w zwykłej wodzie. A dla porównania weźmy całego misia. Ciekawe, nie uważasz? A teraz pokażemy Ci śmieszny eksperyment z balonem i słoikiem. Nadmuchaj balon i postaraj się wcisnąć go do słoika. O nie, nie działa! Weź zapalniczkę i kawałek papieru. Podpal papier i wrzuć go do słoika. Poczekaj, aż papier zamieni się w popiół i spróbuj wepchnąć balonik.
Tlen pali się, a w środku słoika powstaje próżnia. W magiczny sposób balonik mieści się w słoiku. Wypróbuj to. Dobrze się w niego wcisnął. Podobały Ci się nasze eksperymenty? Który masz ochotę od razu wypróbować? Daj nam znać w komentarzach. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić jeszcze więcej fajnych eksperymentów od Troom Troom.